A co jeśli powiem ci, że Jezus wyjawił sekret tak potężny, że może całkowicie odmienić twoje życie, a który jednak umknął uwadze większości ludzi? Ta nauka przez wieki leżała na widoku, ukryta w Jego własnych słowach. Dziś nareszcie zrozumiesz to, na co niewielu miało odwagę spojrzeć. Ile razy zadawałeś sobie pytanie, dlaczego, mimo że wierzysz, modlisz się i prosisz, pewne rzeczy po prostu się nie dzieją? Dlaczego jednym drzwi zdają się stać otworem, podczas gdy inni wciąż uderzają w ten sam zamek, nigdy nie słysząc dźwięku przekręcanego klucza? Czy możliwe, że istnieje kod, duchowy klucz, który aktywuje to, o co prosimy, przyspiesza to, czego pragniemy i materializuje to, za czym tęskni nasza dusza? A jeśli ten kod wcale nie jest skomplikowany, lecz ukryty w detalach, które większość zignorowała? Wyobraź sobie przez chwilę, że każde słowo wypowiedziane przez Jezusa nie było jedynie przesłaniem na tamte czasy, ale nasieniem niosącym boskie instrukcje dla naszego umysłu i ducha. Ilu ludzi pozwoliło, by te nasiona upadły na skraj drogi, ponieważ nie zrozumieli, jak żyzną glebę noszą w sobie? Dziś zdasz sobie sprawę, że prawo przyciągania, o którym tak wielu mówi, nie jest odległą, mistyczną koncepcją oddzieloną od Słowa Bożego. Ono zawsze tam było, od samego początku, w przypowieściach, cudach, w deklaracjach, które Jezus składał, patrząc w oczy tym, którzy mieli wiarę. Różnica polega na tym, że wielu słyszało, ale nie zrozumiało. Wielu widziało, ale nie dostrzegło. A dlaczego tak się dzieje? Ponieważ nauczono nas prosić, ale nie manifestować. Uwarunkowano nas, byśmy wierzyli, że niebo decyduje o wszystkim bez naszego udziału, podczas gdy w rzeczywistości sam Chrystus powiedział, że Królestwo Boże jest w nas. Czy zatrzymałeś się kiedyś, by zastanowić się nad mocą tego zdania? Jeśli Królestwo jest w tobie, oznacza to, że nasienie stworzenia również tam jest. To, w co głęboko wierzysz, co odczuwasz jako realne, zaczyna nabierać kształtu w niewidzialnym świecie, zanim jeszcze objawi się w widzialnym. To jest objawienie, którego niewielu miało odwagę przyjąć, ponieważ wymaga ono odpowiedzialności. Nie chodzi tylko o czekanie, ale o współtworzenie z Bogiem. Oglądając ten film, pozwól, by każde słowo otworzyło nowe przestrzenie w twoim umyśle i sercu, ponieważ to, czym się tu dzielimy, nie jest koncepcją do zapamiętania, lecz przebudzeniem do przeżycia.
Zanim ten film się skończy, nie tylko odkryjesz, jak Jezus stosował to prawo manifestacji w swoich naukach, ale także zrozumiesz, dlaczego ostatnie objawienie, które ci pokażę, jest najpotężniejsze ze wszystkich. To, które może przełamać lata oczekiwania i stagnacji, transformując sposób, w jaki się modlisz, prosisz i żyjesz. Jeśli kiedykolwiek czułeś, że jesteś o krok od cudu, ale nie widziałeś, jak się urzeczywistnia, zostań ze mną, ponieważ to właśnie w tym miejscu wielu ludzi gubi klucz, a dziś ty go otrzymasz. Zanim przejdziemy dalej, poświęć chwilę, by zostawić polubienie i zasubskrybować kanał. To nie jest zwykły gest. To właśnie on sprawia, że ta wiadomość dociera do większej liczby osób, które tak jak ty czują, że czeka na nich coś większego, co pragnie się zamanifestować. A jeśli chcesz pójść o krok dalej, stosując tę zasadę w praktyczny, codzienny sposób, zostawiłem dla ciebie specjalny prezent w pierwszym przypiętym komentarzu. To coś, co może przyspieszyć ten proces w twoim życiu, ponieważ zawiera jasne kroki, by zestroić twój umysł i ducha z tym, czego pragniesz doświadczyć. A teraz weź głęboki oddech i przygotuj się, ponieważ to, co za chwilę nastąpi, może wstrząsnąć twoim postrzeganiem tego, co naprawdę oznacza wierzyć. I pamiętaj, ostatnie objawienie, które tu usłyszysz, nie tylko cię zaskoczy, pokaże ci, że to, o co tak długo prosiłeś, już było w drodze. Chcesz wiedzieć, jak to odblokować? Zatem kontynuujmy. Ile razy słyszałeś, że trzeba mieć wiarę, a mimo to czułeś, że nic się nie zmienia? Modliłeś się, wierzyłeś, czekałeś, a czas płynął jak cicha rzeka, która nie ostrzega przed powodzią. A co, jeśli powiem ci, że Jezus zostawił jasne wskazówki, że wiara to nie tylko czekanie, ale dostrojenie się do tego, czego pragniesz doświadczyć? Wiara to twórcza energia, która nadaje kształt niewidzialnemu. To tak, jakby każda twoja myśl była pędzlem, a każda emocja farbą, która maluje płótno twojego życia. Problem w tym, że wielu, nie zdając sobie z tego sprawy, maluje sceny braku, strachu i zwątpienia. Jezus powiedział, jeśli uwierzysz, ujrzysz chwałę Bożą. Czy dostrzegasz tę kolejność? To nie jest zobaczyć, by uwierzyć, to uwierzyć, by zobaczyć. I ta zamiana zmienia wszystko. Kiedy rozmnożył chleb, kiedy uciszył burzę, kiedy wskrzesił Łazarza, przed każdą widzialną manifestacją istniało niewidzialne przekonanie. On nie wątpił. I tu kryje się jeden z najbardziej ignorowanych sekretów. Manifestacja nie rodzi się z tego, co mówisz.
ale z tego, co odczuwasz jako prawdę, nawet gdy nic nie wskazuje na to, by tak było. Wielu mówi ustami, że ufa, ale wewnątrz nosi lęk, niepokój i nieufność. I to właśnie wysyła sygnały do wszechświata. To modeluje częstotliwość, którą emitujesz. Modlisz się o uzdrowienie, ale wciąż myślisz o chorobie. Prosisz o dobrobyt, ale wciąż wyobrażasz sobie brak. Prosisz o odnowienie relacji, ale w myślach powtarzasz wszystkie krzywdy i frustracje. Jezus natomiast mówił: o cokolwiek prosicie w modlitwie, wierzcie, że już to otrzymaliście, a stanie się wam. To jest prawo przyciągania objawione w jego biblijnej istocie. Nie chodzi o to, by prosić, by otrzymać, ale by prosić, czując się już w posiadaniu błogosławieństwa. Wiesz, dlaczego to jest tak potężne? Ponieważ świat duchowy odpowiada na przekonanie, a nie na lament. Kiedy wchodzisz w stan uprzedzającej wdzięczności, pokazujesz, że już zaakceptowałeś to, co jeszcze nie nadeszło. A to otwiera drzwi. Pomyśl o cudach, które czynił Jezus. Zawsze panowała atmosfera wiary, żywe oczekiwanie, nawet gdy wszystko wokół zdawało się przeczyć tej możliwości. I być może tego właśnie brakuje dziś w twoim życiu. Nie więcej modlitwy, ale modlitwy ze strojenia, z żywą wyobraźnią, z odczuwaną emocją. To postrzeganie obietnicy jako faktu, a nie odległej hipotezy. Ilu z nas wychowało się, słysząc, że wystarczy prosić, ale zapomnieliśmy, że istnieje niewidzialne nasienie, które musi najpierw wykiełkować wewnątrz. Dlatego tak wielu żyje, modląc się i czekając, nie widząc rezultatów. Nie dlatego, że Bóg nie chce działać, ale dlatego, że nie emitują właściwej częstotliwości. Jezus nie powiedział, że królestwo przyjdzie z zewnątrz. Stwierdził, że Królestwo Boże jest w nas. To oznacza, że moc współtworzenia nie jest ukryta w gwiazdach, amuletach czy magicznych formułach. Tkwi w tym, co pielęgnujesz w sercu. Jeśli twoje serce jest polem, co na nim zasiałeś? Korzenie nadziei czy chwasty rozpaczy? I w tym momencie ujawnia się ból wielu, ponieważ noszą w sobie szczere modlitwy, ale niedostrojone uczucia. I być może to jest twoja obecna walka. Wierzysz w Boga, wierzysz, że On może wszystko, ale głęboko w środku wciąż istnieje lęk, że tobie się to nie przydarzy. Ale to właśnie tutaj Jezus przyniósł przełom. Nauczał, że wszystko jest możliwe dla tego, kto wierzy. Nie powiedział dla tego, kto próbuje wierzyć. Nie powiedział dla tego, kto błaga o litość, ale dla tego, kto wierzy tak, jakby już otrzymał. I to całkowicie zmienia sposób, w jaki powinieneś pozycjonować się wobec życia.
Wyobraź sobie teraz, że chcesz zamanifestować coś wielkiego. Może zmianę finansową, może uzdrowienie ciała, może przywrócenie marzenia, które wydawało się martwe. Modlisz się, prosisz, ale potem wracasz do myślenia, że to niemożliwe, że okoliczności nie sprzyjają, że czas już minął. Żyjesz w sprzeczności, a ta sprzeczność blokuje przepływ energii. Manifestacja, według nauk Chrystusa, jest jak nasiono. Sadzisz je i ufasz niewidzialnemu procesowi. Nie rozkopujesz ziemi każdego dnia, by sprawdzić, czy rośnie. Podlewasz je oczekiwaniem, pielęgnujesz wiarą, podtrzymujesz płomień, nawet gdy nic nie wydaje się kiełkować. Pamiętasz kobietę cierpiącą na krwotok, która dotknęła szat Jezusa? Nie czekała na pozwolenie, nie prosiła o audiencję. Uwierzyła, że jeśli tylko dotknie, zostanie uzdrowiona. To doskonały przykład działania prawa przyciągania. Poczuła uzdrowienie, zanim ono nastąpiło. Stworzyła wewnętrzne środowisko, by cud mógł się zamanifestować. A Jezus powiedział: Twoja wiara cię uzdrowiła. To nie był tylko dotyk, to była wewnętrzna częstotliwość, ciche przekonanie. A teraz pomyśl ze mną, ile razy byłeś o krok od swojego cudu, ale pozwoliłeś, by zwątpienie cię od niego oddaliło. Ile marzeń porzuciłeś po drodze, bo zmęczyło cię czekanie. Ile odpowiedzi było na wyciągnięcie ręki, ale zrezygnowałeś, bo czas nie wydawał się sprzyjający. Sekret, który objawił Jezus, polega na tym, że nie ma sprzyjającego czasu na cud. Cud dzieje się w momencie, gdy twoja wiara zestraja się z obietnicą. I oto prawda, którą może być trudno usłyszeć. Dopóki będziesz karmić myśli o braku, strachu i winie, będziesz przyciągać więcej tego samego. Nie dlatego, że Bóg tego dla ciebie chce, ale dlatego, że twoja wewnętrzna energia tworzy ten cykl. Jezus nie przyszedł tylko po to, by zbawić twoją duszę na przyszłość, przyszedł także, by nauczyć, jak manifestować królestwo tu i teraz. Rozmnożył chleb, by pokazać obfitość, zamienił wodę w wino, by objawić transformację, chodził po wodzie, by nauczyć, że rzeczywistość ugina się przed wiarą. Jeśli dotarłeś aż tutaj, to dlatego, że część ciebie już wie, że woła cię coś większego. Istnieje życie, którego jeszcze nie przeżyłeś, ale które jest dostępne. I mówię ci, zaczyna się ono w niewidzialnym. Zaczyna się w zaciszu twojego pokoju. Zaczyna się w modlitwie, która nie jest rozpaczą, lecz uprzedzającą wdzięcznością. Zacznij już dziś wyobrażać sobie to, czego chcesz doświadczyć, tak jakby to już się działo. Poczuj radość z tego teraz. Dziękuj, zanim zobaczysz, bo to jest sekret, który niewielu praktykuje. Żyć tak, jakby to już było realne. A jeśli chcesz pójść o krok dalej w tym procesie, w pierwszym przypiętym komentarzu zostawiłem coś specjalnego dla ciebie. To narzędzie, które pomoże ci praktykować tę zasadę każdego dnia, by nie była ona tylko inspiracją, ale realnym działaniem w twoim życiu. A teraz zostań ze mną do końca, ponieważ to, co za chwilę wyjawię, jest kluczem, który wszystko to łączy. To punkt, który zamienia wiarę w dowód, który przyspiesza to, na co tak długo czekasz. Wielu zignorowało ten detal, a to właśnie on stanowi różnicę między tymi, którzy tylko pragną, a tymi, którzy naprawdę manifestują. I teraz, gdy dotarliśmy do ostatniego punktu tego przesłania, nadszedł czas, by odkryć to, na co wielu nigdy nie odważyło się spojrzeć w głąb. Cały ten czas mówiliśmy o wierze, o dostrajaniu uczuć i myśli do tego, czego chcesz doświadczyć, o różnicy między proszeniem a manifestowaniem. Ale jest jeden szczegół, który Jezus zostawił tak wyraźnie, a który mimo to umknął większości. Manifestacja zaczyna się, gdy przestajesz prosić jak żebrak, a zaczynasz dziękować jak ten, kto już otrzymał. To jest ostateczny klucz. Wdzięczność to nie tylko piękna emocja, to twórcza częstotliwość. Przekształca twoje serce w żyzną glebę. Sygnalizuje królestwu duchowemu, że już uważasz się za błogosławionego, że już czujesz się godny, że już ustawiłeś się w rzeczywistości, w której chcesz żyć. Pamiętasz, jak Jezus przed rozmnożeniem chleba wzniósł oczy ku niebu i podziękował, zanim jeszcze zobaczył mnożący się pokarm. Pamiętasz, jak dziękował przed grobem Łazarza, zanim jeszcze usunięto kamień. To jest boski wzorzec, dziękować zanim się ma w rękach. Bo dziękować to deklarować, że obietnica jest już realna, nawet jeśli twoje oczy jej jeszcze nie widziały. To jest odwrócenie, którego wielu nie praktykuje. Modlą się ze łzami, ale rzadko modlą się z uprzedzającą wdzięcznością. A przez cały ten czas wibrują w braku. Ostatnie objawienie, które musiałeś dziś usłyszeć, brzmi tak. Wszystko to, na co czekasz, by zacząć żyć, już istnieje w niewidzialnej rzeczywistości, ale potrzebuje kanału, by stać się namacalne. I tym kanałem jest twoja częstotliwość wiary. Kiedy zmieniasz sposób, w jaki czujesz i myślisz, zmieniasz sposób, w jaki otrzymujesz. Kiedy zaczynasz dziękować z góry, stajesz się partnerem cudu.
I oto prawda. Bóg nie jest odległym Panem decydującym, kto zasługuje, a kto nie. On jest Ojcem, który odpowiada na szczere wibracje, na ufne serca, na umysły, które nie rezygnują z wiary. Być może spędziłeś lata, prosząc o to samo. Być może czułeś się sfrustrowany, zmęczony, a nawet zniechęcony do życia duchowego. Ale dziś otrzymałeś zaproszenie, by zmienić sposób, w jaki podchodzisz do obietnic. Nie chodzi już o czekanie w ciemności, ale o rozświetlanie ciemności swoją żywą wiarą. Jezus powiedział, twoja wiara cię uzdrowiła. Nie powiedział, twoje czekanie cię uzdrowiło. Nie powiedział, twoja rozpacz cię uzdrowiła. Powiedział wiara. Ta spokojna pewność, ta aktywna ufność, to przekonanie, które wibruje, nawet gdy wszystko zdaje się temu przeczyć. Teraz zamknij na chwilę oczy i wyobraź sobie, jak twoje życie się zmienia. Nie jako odległe marzenie, ale jako rzeczywistość, która już zaczęła się poruszać. Wyobraź sobie, że żyjesz tym, o co prosiłeś. Wyobraź sobie pokój wypełniający przestrzeń, w której kiedyś był niepokój. Wyobraź sobie obfitość tam, gdzie kiedyś był brak. To proste ćwiczenie jest tym, czego w istocie nauczał nas Jezus. Widzieć oczami wiary, zanim zobaczą to oczy ciała. To właśnie odblokowuje cuda. Od dziś każda twoja modlitwa może nieść tę energię. Każda prośba może być odziana we wdzięczność. Każda myśl może być cegiełką tego, co budujesz w niewidzialnym. A gdy poczujesz pokusę powrotu do strachu, pamiętaj, królestwo jest w tobie. Nie szukaj na zewnątrz tego, co zostało zasiane wewnątrz. Nie czekaj na znaki, by uwierzyć. Wierz, aby znaki się pojawiły. Jeśli to przesłanie miało dla ciebie sens, nie zatrzymuj go tylko dla siebie. Podziel się nim, zastosuj je, przekształć w codzienną praktykę. Ponieważ prawdziwa manifestacja nie leży tylko w tym, co rozumiesz. Rozkwita, gdy zaczynasz żyć zgodnie z tym zrozumieniem. I zanim zakończymy, chcę cię poprosić o coś prostego, ale potężnego. Zostaw teraz polubienie i zasubskrybuj kanał. To właśnie podtrzymuje to przesłanie przy życiu i sprawia, że dociera ono do tych, którzy potrzebują usłyszeć je właśnie dziś. A jeśli pragniesz pójść o krok dalej w tej podróży manifestacji opartej na tym, czego nauczał Jezus, nie zapomnij sprawdzić, co zostawiłem w pierwszym przypiętym komentarzu. To może być początek zmiany znacznie większej, niż sobie wyobrażasz. Życie, którego pragniesz, nie jest odległe. Jest w budowie, w niewidzialnym, czekając tylko, aż naprawdę uwierzysz. A gdy ta wiara stanie się twoim naturalnym stanem, zobaczysz, że to, co wydawało się opóźnieniem, było tylko przygotowaniem. To, co wydawało się ciszą, Było Bogiem uczącym cię dostrajać częstotliwość, a to, co wydawało się niemożliwe, zawsze było o krok od wydarzenia się.